A zobaczcie tutaj, jak fajnie są manekiny ubrane. Ten płaszcz jest bardzo ciekawy. On kosztuje czternaście pięćdziesiąt. Widzicie, moi kochani, pisze y, sprzedany. Piękny płaszcz i on już jest sprzedany. Zobaczcie, jak on jest świetnie uszyty. Bardzo ładnie wygląda. W sumie pasuje z tym swetrem i z tymi spodniami. Także widzicie, jest sprzedany i ktoś sobie go odbierze. Tak tutaj wygląda w Kringwinkel, w tych wszystkich sklepach. Zobaczcie jeszcze, jakie buty są na sprzedaż. O wow, ale ładne. Takie czarne, miłe w dotyku. osiemnaście euro pięćdziesiąt centów. Fajne. I do tego jeszcze taka torba K M S, nie znam marki. dwadzieścia euro. No i zobaczcie, tutaj jeszcze tak fajnie wygląda ten manekin cały ubrany na niebieski. Piękny płaszcz niebieski. Do tego niebieskie spodnie i niebieski szalik. A, i mamy tutaj fajny sweter, taki delikatny, fioletowy. A torebeczka jedenaście pięćdziesiąt. Fajnie to wszystko wygląda. A widzicie, można nawet buty do tego kupić, ładne. Fajne, rozmiar jest jaki tutaj? trzydzieści siedem. Fajne buciki. I buty są w cenie osiemnaście pięćdziesiąt. Fajnie wszystko wygląda. Po środku jeszcze mamy takiego pana, widzicie, na ciemno ubrany. I pasuje do tych manekinów tutaj. No kto wychodzi za mąż? Kobietki. Kto z Was wychodzi za mąż? Zobaczcie, jakie śliczne suknie. Ślubne suknie, to jest bardzo ładna. Takie ma cekinki. Tutaj się tak błyszczą fajnie. Ta tutaj kosztuje czterdzieści jeden euro. Wow, ale pięknie. I zobaczcie, tutaj jeszcze mamy buty. Także, także jest wybór. Tutaj jest kolejna suknia. Ta jest piękna i ona kosztuje sześćdziesiąt jeden euro i tak, sześćdziesiąt jeden euro kosztuje, ale piękne ma rękawki. I jeszcze jest taka suknia ślubna, asymetryczna w kolorze brązowym. Ale w sumie, czy to by była suknia ślubna w kolorze brązowym? A w sumie dlaczego nie? Fajnie wyglądają.
Tu jaka ładna szkatułka, dwa sześćdziesiąt. Z takimi właśnie muszelkami. I jeszcze kluczyk jest, zobaczcie. Ale świetny patent, zobaczcie, jak ktoś taki zrobił stoliczek trzy sześćdziesiąt. Kawałek brzozy, nóżki jako brzoza i kawałek tutaj pnia, ale świetna sprawa, bardzo ładnie pomalowane, pięknie zrobione. Mam nadzieję, że to dobrze widać. O, może tak pokażę. Fajnie, fajnie. Można sobie postawić kieliszki albo po prostu filiżankę z kawą. Jaki piękny tutaj jest też wazonik, euro sześćdziesiąt. I tutaj zobaczcie jeszcze, ale ktoś zrobił z drewna, świetna rzecz. dwa osiemdziesiąt pięć. Wow, czyli tutaj mamy kawałek surowego drewna i kawałek takiego już um, spiłowanego, oszlifowanego. Piękna sprawa, super. Ale ktoś miał pomysł ładny. Zobaczcie, jakie fajne dwa krzesła, dwa krzesła wiklinowe można dostać. To kosztuje cztery sześćdziesiąt, a te mniejsze kosztuje dwa sześćdziesiąt. Super. <laughs> Ale ekstra. Tak położyć coś na tym. Na przykład kwiatka albo świeczkę. W takiej osłonce fajnej. Super to wygląda. Zobaczcie, spójrzcie, jakie dekoracyjne też są kaczuszki. Cena dwadzieścia centów. Fajne. A w sumie tak patrzę, je można raczej tutaj otworzyć i coś do nich schować. Spójrzcie, jaka fajna ryba dekoracyjna. Tylko nie wiem jaka, tylko nie wiem jaka to jest ryba. Euro dziesięć. Może szczupak. Co wy na to? <laughs> Zobaczcie, jakie ładne podstawki. dziewięć euro trzydzieści centów. Made in India. I słuchajcie, fajne jest to, że jest taki koszyczek właśnie tych podstawków, także fajnie. Tu mamy lampę, lampa naftowa, ale niestety bez szkła, pięć osiemdziesiąt pięć. Zobaczcie, tutaj jaka jest ładna micha i taka tutaj ryba wytłaczana. Super to wygląda i to kosztuje trzy siedemdziesiąt. A tutaj jeszcze obok tego zobaczyłam piękne szkło. dwadzieścia osiem euro dziesięć centów, być może kryształ.
Wow, co ja tutaj widzę, jaki piękny tutaj jest wazonik, ale śliczny. Zobaczcie, jak on się cudownie mieni. Coś pięknego. Wow, pięć euro dziesięć centów. Wow, bardzo, bardzo ładny. Podoba mi się tutaj właśnie to wykonanie. Być może to jest trochę kryształ, ale cudownie wygląda. Zobaczcie, tutaj są jeszcze takie mniejsze różne wazoniki. Ten kosztuje na przykład euro siedemdziesiąt, mniejsze, większe, <laughs> ale fajnie. I takie różne tutaj szkło. A mogę Wam powiedzieć, że przed chwilą tutaj, co Wam pokazywałam, koło tej michy był taki dzban. Niestety już go nie ma, bo wziął jeden pan go w rękę i poszedł sobie go kupić. Także widzicie, widzicie, tak szybko tutaj produkty uciekają. A zobaczcie tutaj, jaka jest ładna kanapa, bardzo ładna. Ona kosztuje sześćdziesiąt sześć euro. Taka materiałowa, no całkiem fajna. I dużo ludzi tutaj jest i jak widzicie, to nawet pan tutaj czyści e, stoliki. Także dbają, dbają o te meble. Zobaczcie tutaj, ale świetny kącik tu zrobili. Zobaczcie, jest fotel i dwie podwójne kanapy. Do tego jeszcze jest taka śliczna szafa z witryną. Wow, ale pięknie, ale pięknie to wszystko wygląda. Jeszcze jest lustro i w tym lustrze jestem ja. Ale zobaczymy, zaczniemy tutaj od tej witryny. pięćdziesiąt dwa euro. A szkło to nie jest szkło, wiecie co, to jest plastik. To jest taki właśnie materiał jakby plastikowy. Także to nie jest szkło. Ogólnie gdybym kupiła tą witrynę, to, to, to ten plastik, ten plastik bym wymieniła na szkło przeźroczyste. Natomiast bardzo mi się podoba kolor tej witryny. Te surowe deski. Świetna sprawa. Wow. Dobrze się zamyka, dobrze chodzi, także fajnie. Warto kupić, ale fotel jaki ekstra. I tutaj e, te podwójne kanapy. W sumie stół też bardzo ładny. No i ten dywan też pasuje. <laughs> Zobaczmy, w jakiej cenie jest ten dywan. czternaście euro kosztuje dywan. A, aha, dwieście trzy euro, czyli cały ten tutaj zestaw, te kanapy um, i fotel. Natomiast jeszcze zobaczę lampka, w jakiej cenie jest. Lampka jest cena dwadzieścia pięć euro. I to lustro całkiem fajnie wygląda, wiecie? Całkiem, całkiem fajnie wygląda to lustro. Lustro kosztuje pięćdziesiąt dwa euro. Tak. A tutaj jestem, nie? <laughs> Pozdrawiam Was serdecznie.
Szkoda, że nie jesteście tutaj na żywo, bo naprawdę ładnie to wszystko wygląda, fajnie. Świetny pokoik. No i żyrandol oczywiście. Przepiękny, przepiękny żyrandol. Ja już kiedyś go tutaj właśnie pokazywałam. Fajnie się mieni. Ale wiecie co, jeszcze wam pokażę, bo tutaj jest drugi taki pokój jeszcze zrobili. Wielkie łóżko fajne, z, z takim zagłówkiem. Piękne szafki. To kosztuje sto dwa euro. O, tutaj jest, co jest fajne, to jest właśnie pokazana tutaj szafka nocna, dołączona oczywiście do tego całego łóżka. I tutaj mamy szkło, to mi się bardzo, bardzo podoba. Znaczy mi się osobiście podoba, nie wiem jak wam. Szafka dobrze się otwiera, styl taki fajny. Nowy materac. Wow. Jestem pod wrażeniem, jeszcze poduszki można kupić nowe. dziewiętnaście pięćdziesiąt. Piękna, wielka szafa. Ona kosztuje dziewięćdziesiąt osiem euro. Żyrandol również ciekawy. dziewięćdziesiąt osiem euro. Fajnie, dobrze chodzi. Zawsze to trzeba sprawdzić, wiecie, czy drzwi nie odlatują, a czy nic na nas nie poleci. I tutaj jest jeszcze taka szafa. Tutaj ona stoi. Oczywiście nie, nie, nie do tego kompletu, ale sobie tak stoi. No i zobaczcie, jak to atrakcyjnie, fajnie wygląda. Jeszcze tutaj jest taki ciekawy obraz afrykański. No. Jest, jest tutaj wybór. Tutaj pani próbuje otworzyć te szafki, ale nie idzie. Szafki ciekawie wyglądają, ciekawą mają klamkę. Natomiast trochę ciężko chodzą, widać. No widzicie sobie, zobaczę też tutaj tak z bliska. Dosyć ciekawe są te szafeczki, ale coś tutaj nie idzie otworzyć. Także widzicie. No tego akurat nie polecam. Ciężko, ciężko chodzą jakoś. O wow, co ja tutaj zobaczyłam, ale piękny czajnik dwa osiemdziesiąt, zobaczcie. Jakie on ma tutaj piękne kwiatki. dwa osiemdziesiąt, wow. Śliczny dzbanek. Piękny, szkoda, że tutaj nie ma tej góry. Natomiast um, cudownie się prezentuje. Szkoda, że nie, nie widzę do niego filiżanek.
Ale tutaj jest taki też ciekawy mlecznik, euro dziesięć. O, Made in Poland, zobaczcie. Made in Poland, super. O, za to jest mlecznik, zobaczcie, ale pięknie wygląda, wow. Euro trzydzieści. Piękne. Ale fajna platera z takimi aniołkami, trzy euro dziesięć centów. Fajne, fajne naczynia. Jeszcze trochę Wam pokażę tutaj takich bluzeczek, ta jest śliczna. trzy euro sześćdziesiąt centów. Bardzo ładna. Taka koronkowa. Fajna. Białe bluzeczki. One tutaj są w cenie mniej więcej cztery sześćdziesiąt pięć euro. Ta jest śliczna, ale piękna. Bardzo ładna, trzy sześćdziesiąt, zadbana. Fajna, bawełniana. Bo to już czuć nawet, że to jest bawełna. Glamour, tutaj mamy bluzka trzy sześćdziesiąt. Fajne. Jest wybór w tych białych, słuchajcie. O, tu jest jakaś śliczna, fajna. No to będzie poliester. Ale ciekawie wykonana jest. dziewięć euro dziesięć centów. No, zobaczcie, jaka jest na modzie kurteczka w panterkę. osiem euro sześćdziesiąt centów. Fajna. Tutaj taki sweterek. Co tu jeszcze mamy? Też jakaś kurteczka. Tu jest jakaś taka bordeaux. osiem sześćdziesiąt, też ładna. Taka zapupka będzie. A widzę, taka ciekawa jest, a też, też tak za szyję, kaptury ma. Fajny kolor jest. Tutaj takie różowe, czternaście pięćdziesiąt. Tutaj taka w pomarańcz, osiem sześćdziesiąt. Ta jest fajna, Belbo, czternaście pięćdziesiąt. Ładny kolor. Veromoda jest nawet jeszcze. osiem sześćdziesiąt, fajna. A tu jest taki delikatny róż, bardzo ładna. osiem sześćdziesiąt. Tu jeszcze jest taka kurteczka. osiem sześćdziesiąt. Fajna, ma kieszonkę. S K. To jest ciekawa kurtka. Jest bardzo ładna. Super. To jest bardzo piękne. pięć euro sześćdziesiąt centów. Taki ładny, ładny polarowy płaszczyk. O, ładne ma guziki.
O, mam nadzieję, że dobrze widać, tak? Fajnie, fajnie jest wykrojony. Ciekawie. Zobaczcie, jaką tutaj biżuterię można dostać, różne korale, euro pięćdziesiąt. A też są na przykład kolczyki, siedemdziesiąt pięć centów. Takie różne, w muszelki nawet, ale fajne. Patrzcie, jaka taka kurteczka jeansowa w, w kolorze szarym. Fajnie jest uszyta, falbanki ma takie. Kieszonki osiem sześćdziesiąt. Fajna. A tu jest jaka ładna kurtka. Taka szara, osiem sześćdziesiąt, super. Ładną podszewkę ma żółtą, widzicie? Bardzo ładna. A tu jest jaka zielona, ale śliczna. Tutaj jest ocieplana H M. H M, widzicie? Ale powiem wam, że jest naprawdę fajna, jest gruba, tak na zimę. osiem sześćdziesiąt, ta jest świetna. Tą bym kupiła. W sumie ta niebieska też jest ładna. Tylko taka trochę letsza, osiem sześćdziesiąt, taka na jesień. A tu chyba kaptur można schować, fajna. Mm, zobaczcie. Jaka skajka, ale powiem wam, że to jest taki materiał bardzo przyjemny. Pięknie wykrojone tu jest. Fajna kieszonka, otwarta, bez zamku, bez zamka. dwadzieścia dwa euro pięćdziesiąt centów. Ale ładne to jest. Śliczne i przemiłe w dotyku, wam powiem. Warto kupić. Ale zobaczcie, jaki to jest materiał, jak to się błyszczy, widzicie? Wow, taka kurtka dla odważnych. Ona jest w cenie osiem sześćdziesiąt. A taka na męską mi wygląda. Z kolei tu jest raczej damska. O, zobaczcie, a tu jest damska. To tamta będzie męska, a ta jest damska. Podobny materiał. osiem sześćdziesiąt. To jest ładne. To jest całkiem ładne. dwa sześćdziesiąt. O, zobaczcie, tutaj jakie swetry można dostać. Ten taki jest ciekawy, sześć euro dziesięć centów. A ten jest jaki ładny. sześć euro dziesięć centów. Bardzo ładny. Albo ten sześć euro. O, śliczny sweter, wow. Zielony. Fajne. Lola Liza, różne takie niebieskie. Ten też jest ładny, z takim guziczkiem.
To jest taki fajny materiał. Ładna niebieska i zobaczcie, ma tutaj taką, e, można, taki zamek z tyłu można odpiąć trochę. Ładne swetry. Patrzcie, jaka fajna bluzka Only z arbuzem. Całkiem fajna i ona kosztuje cztery euro sześćdziesiąt centów. Takie ceny, takie ceny mamy tutaj w nowym roku. Patrzcie tutaj, jaka fajna różowa bluzka. A trzy sześćdziesiąt. A to jest jaka fajna. Ciekawe te rzeczy, ciekawe. Naprawdę jest w tych czasach teraz wybór. Zobaczcie, tutaj jaka ładna koronkowa. trzy sześćdziesiąt. Tu jeszcze takie zauważyłam ażurowe. Ta jest świetna. Już patrzę, ile, w jakiej ona jest cenie. To jest Lola Liza. trzy euro sześćdziesiąt centów. Fajna jest. Bynajmniej mi się podoba. Tu jest taka ciemniejszy brąz trochę. cztery euro sześćdziesiąt centów. Fajna. Niebieski. Jasny, ciemny, niebieski. O, taka bluzeczka jest też. cztery sześćdziesiąt. Tutaj taka zielono-miętowa. Ciekawe ciuchy. Patrzcie, tutaj jaka jest fajna bluzka. Taka czarna, ale świetna. Jeszcze muszę zobaczyć tylko w jakiej cenie. cztery euro sześćdziesiąt. Dobra cena. Fajne, fajne rzeczy. Jeszcze tylko kuknę na spodnie. Tak z ciekawości. Zobaczmy, co tu mamy. O, spodnie dziesięć euro pięćdziesiąt centów. Tutaj są spodnie cztery euro sześćdziesiąt centów, ale miłe, miłe są w dotyku, słuchajcie. Taka krateczka Zara. S K. No szkoda, że nie większa. Wzięłabym. pięć euro dziesięć centów takie. Tutaj takie jeansowe. pięć euro dziesięć centów. Te są też fajne, pięć euro dziesięć centów. trzydzieści sześć rozmiar. A te jakie ładne, jasne. Fajne. dwanaście euro pięćdziesiąt centów. A zobaczcie tu, jakie mega czadowe spodnie. No w Batmana ja nie mogę. Na kant, ale ekstra. Widzieliście kiedyś spodnie w Batmana? Tak w sklepie, bo ja jeszcze nie widziałam. Ale to są ekstra, zobaczcie, no guziczek normalnie. No prawdziwy normalnie Batman. Ale no to będzie poliester. To jest sto procent poliester, natomiast um, cenowo pięć euro dziesięć centów. Wow. Wow, wow, wow. Te są jeszcze też fajne, lubię takie wpaski.
I czarne. No, kobietki tu kupują. Pełen mają wózek, widzę już. No, super. No i takie zielone. Muszę zobaczyć jeszcze, słuchajcie, te buty wszystkie. Zobaczcie, jak one się tutaj błyszczą. Na przykład te złote, jakie one są śliczne. U S A. Aha, bo tutaj są rozmiary U K, euro U S A trzydzieści osiem. Ale śliczne, wow. Przepiękne. Naprawdę wyglądają pięknie. A zobaczcie te w cekiny. Wow. czterdzieści jeden rozmiar, ale te są jakieś śliczne. Takie, ale przepiękne. Wow. Dla jakiejś księżniczki. <laughs> Znaczy ja takie lubię akurat delikatne kolory też, także sześć euro dziesięć centów. Piękne. Zobaczcie, tutaj znajdziemy takie adidaski nawet, a wiecie, jakie one są lekkie? sześć euro sześćdziesiąt centów. One są tak lekkie. Leciutkie są. Fajne. Naprawdę ciekawe buty. Te są też fajne. Na takim koturnie. Takie ala trampkowate. Taki pomieszany styl, fajny. I na koreczku. Ale czadowe buty. Ja cię kręcę. Zobaczcie te jakie czadowe zamszowe. Ale jaki tu jest kotur. Wow. Fajne. Naprawdę mega super buty. dziesięć euro pięćdziesiąt centów. Super. I w sumie jakby tutaj Wam pokazać, to jest cały regał tych butów. I zobaczcie, nawet trampki w kolorze żółtym, sześć euro sześćdziesiąt centów. trzydzieści dziewięć rozmiar. Tu mamy takie różowe adidasy, tu jakieś białe buciki ze złoceniem, sześć euro. A na koreczku mamy zielone, żółte, czerwone. Czerwone. Te są w cenie pięć euro sześćdziesiąt centów. Z takim kwiatuszkiem ładne. I tutaj takie, o, niebieskie nawet się znalazły. <laughs> Wow, naprawdę, naprawdę jest wybór. Jestem miło zaskoczona. Wiecie co, jeszcze Wam pokażę tutaj z tej strony te buty, bo naprawdę one są ładne. Zobaczcie, te adidasy z takim kwiatkiem. dziewięć euro sześćdziesiąt centów. Te są takie ciekawe, ale strasznie leciutkie. Bardzo ciekawe. Te są śliczne. Wow. Naprawdę. Ale te są jakie fajne. Amico. Takie balerinki, sześć euro dziesięć centów. Fajne.
Te są też jeszcze ładne, takie ala mokasynki. dziewięć euro dziesięć centów, super. Super, super rzeczy, super. I jeszcze tutaj zobaczcie, jaka fajna sukienka, jaki mega fajny kolor. Wow, fajna. No kosztuje sześć euro dziesięć centów, tak. Do odważnych świat należy. I jak tam? Jesteście zadowoleni? Bo mi podobało się bardzo. Super były te wszystkie ciuchy, te rzeczy używane. No powiem Wam, że naprawdę, naprawdę jest wybór.